Oto zakonserwowana płyta podłogowa Mercedesa G-klasy G55 AMG. Cała płyta podłogowa została oczyszczona przy pomocy suchego lodu. Tak prezentowało się podwozie świeżo po przyjeździe do warsztatu. Auto zostało sprowadzone do Japonii, a właściciel postanowił zakonserwować auto, aby wytrzymało jak najdłużej w naszych polskich zimowych warunkach. Płyta podłogowa została zdemontowana w podstawowym zakresie prac, po to, aby uzyskać dostęp do wszelkich zakamarków, m.in. nadkola, układ wydechowy, osłony termiczne, zbiornik paliwa, jak i wiele różnych innych drobnych elementów, które zostały później doprowadzone do stanu fabrycznego.
Następnie płyta podłogowa została umyta ciśnieniowo i rozpoczęliśmy czyszczenie suchym lodem. Czyszczenie suchym lodem pozwala oczyścić elementy, nie naruszając oryginalnej powłoki. Co prawda suchy lód nie usuwa korozji, ale idealnie usuwa stare woski, baranki, farby, jakiekolwiek powłoki, które się słabo trzymają, czy to też oleje, smary, kurz z klocków i inne naleciałości, które powstały w wyniku eksploatacji auta przez te kilkanaście lat. Ten konkretny egzemplarz był jakiś czas temu zabezpieczony już częściowo suchym woskiem, dzięki czemu dotrwał w takim stanie do teraz. Suchy lód odświeża również elementy ocynkowane. W dużym skrócie wszystko to, czego nie jesteśmy w stanie wyczyścić ciśnieniowo, jesteśmy w stanie wyczyścić suchym lodem, a piaskując czy używając laserów mogłaby to być zbyt inwazyjna metoda.
Elementy aluminiowe, jak i osłony termiczne również zostały oczyszczone lodem bądź mechanicznie, po to, aby następnie polakierować je w srebrny kolor, a przede wszystkim po to, aby przeciwdziałać utlenianiu się aluminium. Układ wydechowy również został zdemontowany, wypiaskowany i następnie polakierowany lakierem żaroodpornym w kolor antracyt. A tak prezentowały się przed chwilą wspomniane elementy zaraz po montażu. Polakierowane zostały również podpory do progów, które ułatwiają wsiadanie do G-klasy i zamontowane na nowych śrubach w ocynku płatkowym. Tak wygląda wosk. Wosk nałożony tutaj na nadkole. Zabezpieczone zostały wszystkie profile zamknięte, a na tym ujęciu możecie zobaczyć wosk świeżo po nałożeniu. Wosk w tym wypadku suchy, wysokotemperaturowy z Innoteka, który ma za zadanie przede wszystkim izolować nam płytę podłogową od wody i powietrza, czyli dwa główne katalizatory do rozwoju korozji. W tym wypadku nie szliśmy wcześniej w nałożenie żadnych mas gumowo-polimerowych, tak jak to robię w innych realizacjach, ponieważ w przypadku aut klasycznych, youngtimerów, zabytkowych chcemy, aby ta płyta podłogowa pozostała w oryginalnym wyglądzie, aby podwozie wyglądało tak jak z fabryki. Dlatego też po to usuwaliśmy suchym lodem tego czarnego baranka, po to, aby odsłonić oryginalny wygląd. Wosk po zastygnięciu jest w zasadzie bezbarwny, miejscami będzie przybierał mleczną formę. Tak wyglądała płyta podłogowa już po montażu. Świeżo po złożeniu, wosk był prawie zastygnięty. Oczywiście to nie jest najszerszy zakres prac, można by się pokusić o znacznie szerszy demontaż auta, czy chociażby układ wydechowy polakierować ceramiką, tak jak to robiliśmy w S-klasie W140. Jeżeli chodzi o koszty, całkiem niewielkie, jedynie 5% wartości auta, czyli konkretnie około 15 tysięcy złotych za konserwację, plus 5 tysięcy złotych za usługę czyszczenia suchym lodem wraz z dojazdem tej firmy, 350 kg suchego lodu oraz 2-3 tysiące za dodatkowe zakresy, które wybrał sobie klient.
Do konserwacji zużyto ponad 21 litrów wosku. Klient otrzymuje na bieżąco pełną dokumentację zdjęciową, certyfikat i na koniec album z wydrukowanymi zdjęciami. Czas wykonania takiej usługi to około 2-3 tygodnie.